Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku. Dziś przygotuję dla Was dwa bardzo proste drinki na rumie. Zapraszam. Do szklanki wrzucamy kilka kostek lodu. Do shakera również wrzucamy kilka kostek lodu. Nalewamy 30 ml wódki, 30 ml rumu, około 15 ml likieru pomarańczowego, 30 ml soku pomarańczowego, 30 ml soku żurawinowego, 30 ml soku ananasowego, 15 ml syropu cukrowego oraz sok z połowy limonki. Będzie to około 20-30 ml. Wszystko energicznie wstrząsamy i przelewamy do naszego szkła. Oczywiście drink gotowy.
Drugi drink będzie połączeniem rumu oraz tequili. Zapraszam. Do szkła wrzucamy pół kostkę lodu. Do shakera robimy lód. Wlewamy 40 ml tequili, 40 ml rumu, 80 ml soku ananasowego, 40 ml wyciśniętego świeżo soku z grejpfruta, którego wycisnąłem przed robieniem drinka, oraz 20 ml syropu cukrowego. Wszystko energicznie wstrząsamy. Oraz przelewamy do naszego kieliszka. Kolejny drink gotowy. A oto moje drinki. Jungle Juice oraz Acapulco to dwa bardzo proste drinki na rumie. Na rumie oraz na innych alkoholach. Mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu, że będą Wam smakowały. A z tego miejsca chciałem Was zaprosić do zostawienia subskrypcji, do komentowania, bo być może to Twój drink będzie następnym prezentowanym przeze mnie oraz na następny odcinek, który będzie już jutro. A tymczasem czas na drinka. Cześć!